Hej, jestem Martyna i całkowicie zmieniłam swoje życie. Pół roku temu przeprowadziłam się do Francji. No i co? Zadziałało. Poczułam się tu naprawdę szczęśliwa. Trochę zagubiona, ale szczęśliwa. Ale czy poczułam, że to moje miejsce? Nie wiem. Dlatego
Muszę Wam o czymś powiedzieć.
Zdecydowałam się
nie szukać kolejnego mieszkania tutaj.
Co oznacza, że za kilka dni mnie już tutaj nie będzie.
Ja wiem.
<laughs> Sama nie mogę uwierzyć, że te pół roku tak szybko minęło. Podsumujmy zatem, co mnie tu spotkało. Poznałam kilkanaście osób i z niektórymi nawet się zaprzyjaźniłam. Załatwiłam sobie zdalną pracę, którą w miarę lubię, więc moje oszczędności aż tak bardzo nie stopniały. Spędziłam tutaj wspaniały czas z moją rodziną, z chłopakiem, z przyjaciółmi. Wszyscy odwiedzali mnie tu znacznie częściej, niż mogłam sobie to wymarzyć. No ale przede wszystkim zrozumiałam, że sobie poradzę, cokolwiek by się nie działo. Więc w głębi serca poczułam, że czas na nowe, inne. <laughs> Oj, Martyna, co ty żeś znowu wymyśliła?